Kogo kochają komary i jak się przed ich zalotami najlepiej chronić, dowiecie się Państwo na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bezinteresownie, zrozumiale i rzeczowo. Nazywam się Sylwester Mińko, jestem emerytowanym lekarzem, doktorem nauk medycznych, specjalistą w anestezjologii, medycynie ogólnej, medycynie bólu i w akupunkturze. Proszę Państwa, cieszymy się już na nasze wakacje. Pojechalibyśmy tu czy tam, może nad Mazury, może tam, gdzie jeziora, może nad morze. No ale te komary na tych Mazurach, wracamy na piękne krajobrazy, no ale gryzą, ale niektórych więcej, a niektórych mniej. Co wpływa na ich wybór, że tych właśnie kochają, a tych nie? Mamy na świecie ponad 3000 różnych gatunków komarów. Większość z nich bierze i kąsa co popadnie, ale dwa takie rodzaje komarów wybierają szczególnie chętnie ludzi. To jest Aedes aegypti, czyli odpowiedni komar żyjący w Egipcie, i on przenosi wirusa dengue i cyka, które mogą wywołać u człowieka różne niekorzystne, nieprzyjemne objawy. Albo też Anopheles gambiae, czyli z Gambii pochodzący komar, który przenosi malarię. Jednych kąsają oni więcej, innych mniej. Ale co wpływa na ten wybór komara? Jak ten komar sobie lokalizuje i skąd on wie, gdzie są ludzie? Więc przede wszystkim wskaźnikiem takiego dalekiego zasięgu, sygnałem dalekiego zasięgu jest dwutlenek węgla. Dwutlenek węgla, który wydychamy, oczywiście te minimalne różnice w koncentracji, jeżeli chodzi o świeże powietrze, a troszeczkę większe, jeśli chodzi o pomieszczenia zamknięte albo półzamknięte. No tutaj można powiedzieć, no dobrze, ale przecież zwierzęta też wydychają dwutlenek węgla. Jak powiedziałem, to jest wskaźnik dalekiego zasięgu. Krótkiego zasięgu już bardziej u zwierząt, u ludzi niż u zwierząt, to jest kwas mlekowy, który produkowany przez ludzi. Inne jeszcze substancje to na przykład amoniak, aceton i niektóre feromony. To jest, takim jednym jest sulkatol, który, <laughs> ciekawe, też u niektórych korników występuje. Tutaj mamy Substancje, jak my pachniemy, bo na zapachy reagują te komary, to jest właśnie bardzo istotne. Na zapachy, a te zapachy nie są przez nas determinowane bezpośrednio genetycznie, ale związane są z mikrobiomem, który siedzi na naszej skórze. Co to jest mikrobiom? To są bakterie i grzyby, które siedzą w porach skóry, w mieszkach włosowych i na 1 centymetr mniej więcej kwadratowy, nie liczyłem, ale mówi się, że przypada około 1 miliona przeróżniejszych bakterii i oni produkują swoje zapachy. Pewna kombinacja zapachów, są lotne związki organiczne i to rozstrzyga o tym, czy się komarowi to właśnie podoba, czy nie. Wymiana tego mikrobiomu u ludzi drogą bezpośredniego kontaktu cielesnego jest bardzo, bardzo ograniczona. Czyli reasumując, można powiedzieć, że komary nie wybierają nas, tylko naszych lokatorów. A jacy lokatorzy u nas zamieszkują, to właśnie rozstrzyga genetycznie kontrolowana produkcja białek w skórze. Skłonność do pocenia się, tak samo. Skłonność do przetłuszczania skóry. To są wszystko te faktory, które powodują, że właśnie te, a nie inne bakterie, te, a nie inne grzyby osiedlają się na naszej skórze. Pot jako taki na przykład nie ma wyraźnego zapachu, ale jego skład chemiczny i szybkość jego wytwarzania u takich czy innych osobników wpływa na to, że właśnie te bakterie i te grzyby osadzają się, <laughs> które podobają się komarom, osadzają się właśnie na skórze. A które to są bakterie, jakie są bakterie, to no niestety tego jeszcze tak zupełnie żeśmy nie rozgryźli, ale może w przyszłości rozgryziemy. Przetłuszczanie skóry, mówiłem, o poceniu się mówiłem też. Póki co, zanim to wszystkie rozwiążemy, musimy stosować substancje, musimy je odstraszać, a odstraszamy je tak samo właśnie przy pomocy zapachów, bo na te zapachy oni reagują. I tutaj stosuje się środki naturalne, środki chemiczne, ale także fizykalne, na przykład ultradźwięki, które można które produkują odpowiednie urządzenia, elektryczne, które możemy zastosować albo na wolnym powietrzu, albo w pomieszczeniach. Oleje eteryczne, nie muszę tłumaczyć, mają bardzo różne zapachy. Co jest skuteczne? Też palenie pewnych drzew i palenie pewnych roślin. Na przykład drzewa to jest jałowiec, eukaliptus. Natomiast rośliny mamy miętę i lawendę. Co jeszcze chronić może przed ukąszeniami komarów, to jest szybki prąd powietrza. To znaczy, jeżeli postawimy wentylator w okolicy, w której się znajdujemy, który powoduje szybki przepływ powietrza, to wówczas mamy mniejsze prawdopodobieństwo, że nas te komary pogryzą. Tak samo rośliny, tymian, czosnek, ocet, owoce cytrusowe, liście pomidorów, też ciekawe. Pomidory mają bardzo specyficzny zapach, no co ja nie pomijam te masywnie, czy nie, masowo produkowane, takie były pomidory holenderskie w swoim czasie, nie wiem jak aktualnie już jest to lepsze, które były bez zapachu i bez smaku, ale takie rzeczywiście, które wyrastają na wolnym polu, mają dość intensywny zapach pędów, liści i samych pomidorów również. Co jeszcze odstrasza, powiedzmy może nie odstrasza, ale nie zachęca na to, żeby się te komary na nas usiadły, to jest jasna odzież. Jeżeli komary gromadzą się tam i wylęgają się z larw tam, gdzie jest stojąca woda, czy są zbiorniki w ogrodzie, deszczówka, czy coś w tym stylu. Trzeba je unikać albo stawiać w odpowiednim oddaleniu od miejsca, w którym przebywamy. Naturalnie wiemy, że budowane są siatki w szybach, siatki w altanach. Bardzo dużo takich siatek widziałem w swoim czasie na Florydzie. Co jeszcze ciekawe, że te urządzenia elektryczne, które wytwarzają te ultradźwięki odstraszające komary, odstraszają nie tylko komary, ale także inne drobno muszki, które czasem mają tego rodzaju właściwości, że kąsają, albo podobne zwierzątka, które znajdują się w pościeli, w hotelach i tak dalej, które też uprzykrzają życie. Naturalnie są środki chemiczne, które dostaniecie w każdej aptece, jedne może bardziej, inne trochę mniej skuteczne. Ja osobiście nie lubię ich stosowania, czuję się jakoś dziwnie. Te miejsca, na które ten spray albo płyn się nakłada, no, Mam jakieś takie nieprzyjemne uczucie, które mi towarzyszy. No ale co zrobić? Jeżeli już tak jest, no to jeżeli nie ma innego wyjścia, to trzeba taki spray zastosować. Dobrze jest go mieć pod ręką i dobrze mieć pod ręką też małą ilość maści kortyzonowej, bo te odczyny, które występują po ukąszeniu komara, to są odczyny zapalne ustroju, które powodują to, że swędzi, czasem nawet boli, więc lepiej posmarować to stosunkowo wcześnie i unikać tych reakcji na to ukąszenie. Myślę, że pomogłem Państwu troszeczkę tymi wywodami ustrzec się przed zakłóceniami przyjemnego urlopu, gdzie byście Państwo nie byli. I ciekaw jestem Waszych komentarzy i własnych spostrzeżeń, może które jeszcze do tego macie. Jeszcze może zapomniałem, że na przykład jeżeli jesteśmy w pomieszczeniu, w pokoju i mamy otwarte okno, bo chcemy mieć ten przewiew, chcemy mieć to świeże powietrze, to można właśnie w tym oknie postawić te rośliny, o której tutaj wymieniłem, które nie są tak za bardzo kochane przez naszych komarów, które uprzykrzają nam czasem życie. Dziękuję dzisiaj za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia.